Dzień dobry. Wita Was rodzina Kołodziejczyków.
Jaś.
Asia.
I Paweł.
Chcielibyśmy Wam dzisiaj zaprezentować piękną baśń ludową pod tytułem Jaś i pnącze fasoli.
Jaś mieszkał razem z mamą w starej chatce pośród pól. W ich domu panowała bieda. Jedynym skarbem, jaki chłopiec i jego mama mieli, była krowa Mleczka. Pewnego dnia stara Mleczka przestała dawać mleko.
Musisz zabrać ją na targ i sprzedać.
Powiedziała mama do Jasia.
Za zdobyte w ten sposób pieniądze będziemy przynajmniej mogli kupić trochę chleba i miodu.
Następnego dnia Jaś i Mleczka z samego ranka wyruszyli na targ. W połowie drogi na leśnej ścieżce chłopiec napotkał staruszka.
Dzień dobry.
Powiedział Jaś.
Och, dzień dobry!
Odpowiedział staruszek.
Jaką masz wspaniałą krowę!
Zabieram ją na targ, żeby ją sprzedać.
Wyjaśnił chłopiec.
Może mógłbym ją kupić?
Spytał staruszek.
Nie mam co prawda pieniędzy, ale mogę dać ci w zamian 5 magicznych fasolek.
Jaś uznał, że to uczciwa zapłata. Pożegnał się z Mleczką, schował fasolki do kieszeni i pobiegł do domu. Kiedy opowiedział o wszystkim mamie i pokazał jej magiczne fasolki, ta się zezłościła.
Co za nieznośny z ciebie chłopak!
Wołała.
Równie dobrze mogłeś po prostu oddać mleczkę. Za darmo. Teraz nie mamy ani jedzenia, ani pieniędzy, żeby je kupić. Idź za karę do swojego pokoju.
Tup, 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 tup.
To powiedziawszy, wyrzuciła fasolki przez okno. Kiedy Jaś zbudził się następnego ranka, spostrzegł, że na jego łóżko pada dziwny cień. Przez noc z jednej z fasolek wyrosła ogromna łodyga. Była tak wysoka, że Jaś nie widział jej końca. Czubek rośliny znikał wśród chmur. Chłopiec skoczył z parapetu prosto na łodygę i zaczął się po niej wspinać. Wdrapywał się coraz wyżej i wyżej i wkrótce ziemia zniknęła mu z oczu. Gdy dotarł na sam czubek, ujrzał przed sobą kamienistą ścieżkę. Podążył nią i niebawem natrafił na olbrzymi zamek otoczony grubym murem. Zakradł się do środka i po chwili znalazł się w wielkiej kuchni.
Nagle stanął twarzą w twarz z ogromną kobietą.
O, mały chłopczyk!
Powiedziała olbrzymka.
Mój mąż uwielbia połykać małych chłopców na śniadanie. Masz szczęście, że już przygotowałam mu jedzenie.
Wtedy Jaś usłyszał kroki. Każde stąpnięcie sprawiało, że cały zamek trząsł się w posadach.
Szybko, ukryj się.
Poleciła mu kobieta.
Mój mąż zaraz tu będzie. Jeśli cię zobaczy, natychmiast cię zje.
Jaś schował się pośród ogromnych garnków oraz patelni i z ukrycia obserwował olbrzyma, który właśnie wszedł do kuchni. Wielkolud tubalnym głosem nucił piosenkę.
Ciągle jestem nie na żarty, chętnie chłopca wnet bym schrupał, czy to żywy, czy też martwy, trafiłby do mego brzucha.
Jaś nigdy wcześniej tak się nie bał. Czuwał nieruchomo i wstrzymywał oddech. Ze swojej kryjówki przyglądał się olbrzymowi, który usiadł przy wielkim stole i zjadł sute śniadanie składające się z jajek, bekonu i tostów. Po posiłku olbrzym wyciągnął z kieszeni zawiniątko ze złotymi monetami, które zaczął liczyć. Jednak nie przeliczył nawet połowy, kiedy osunął się na krzesło i zasnął jak kamień. Jego chrapanie brzmiało niczym grzmoty podczas burzy. Jaś po cichu wyszedł z kryjówki, zabrał dwie ogromne monety i czym prędzej uciekł z zamku. Wrzucił pieniądze do ogrodu obok chatki i zaczął schodzić po łodydze najszybciej, jak tylko potrafił. Kiedy wreszcie dotarł do domu, zastał w ogródku mamę, która ze zdziwieniem przyglądała się monetom. Jaś opowiedział jej swoją niesłychaną przygodę i tym razem mama nie miała wyboru. Musiała mu uwierzyć. Przez kilka następnych miesięcy Jaś i jego mama mieli wszystko, czego tylko zapragnęli. Kupowali najsmaczniejsze jedzenie i elegancko umeblowali chatkę. Jednak pieniądze wkrótce się skończyły i Jaś zrozumiał, że musi zdobyć więcej monet. Znów więc wdrapał się po łodydze fasoli, tak jak poprzednim razem. Dotarł do zamkowej kuchni, lecz teraz schował się w wielkim piecu. Zdążył się ukryć w samą porę, ponieważ właśnie ziemia zaczęła drżeć, co oznaczało, że olbrzym wrócił na śniadanie.
Ciągle jestem nie na żarty, chętnie chłopca wnet bym skrupał, czy to żywy, czy też martwy, trafiłby do mego brzucha.
Olbrzym opadł z hukiem na krzesło i tak jak poprzednio jego równie olbrzymia żona podała mu wystawne śniadanie. Po posiłku olbrzym postawił na stole kurę.
O nie!
Pomyślał Jaś.
Teraz zje ją również ptaka.
Jednak olbrzym wcale nie zjadł kury, zamiast tego krzyknął do niej.
Jajko!
I kura zniosła złote jajko. Nie minęło kilka chwil, a olbrzym znów wrzasnął.
Jajko!
I kura zniosła kolejne złote jajko.
Muszę zdobyć tę kurę.
Postanowił Jaś. Kiedy olbrzym zasnął, chłopiec wyślizgnął się z pieca, złapał kurę i szybko pognał w stronę fasolowej łodygi. Na widok kury znoszącej złote jajka mama Jasia nie kryła zdumienia i mocno uściskała synka. Wkrótce mama i Jaś stali się bardzo bogaci, jednak chłopiec szybko znudził się kurą i ponownie wdrapał się na łodygę. Dotarł do zamku, schował się w koszu z drewnem i tym razem olbrzym zasiadł do śniadania. Po posiłku postawił na stole małą harfę.
Muzyka!
Zagrzmiał olbrzym i harfa zaczęła grać przepiękną melodię.
Muszę zdobyć tę harfę.
Postanowił Jaś. Kiedy olbrzym się zdrzemnął, chłopiec wyskoczył z kosza, chwycił harfę ze stołu i uciekł z zamku. Harfa jednak zaczęła wołać.
Na pomoc, na pomoc!
Olbrzym zbudził się i gdy tylko zobaczył, co się dzieje, ruszył w pogoń za Jasiem. Chłopiec rzucił harfę do ogrodu, a następnie zaczął schodzić po łodydze. W pewnej chwili spostrzegł, że olbrzym idzie tuż za nim. Łodyga chwiała się i huśtała pod ciężarem wielkoluda. Kiedy Jaś był już na ziemi, złapał siekierę i szybko ściął pnącze fasoli. Olbrzym spadł na ziemię i zginął na miejscu. I tak skończyły się przygody Jasia w dziwnej krainie znajdującej się na czubku fasoli. Niestety harfa podczas upadku rozpadła się na drobne kawałki, lecz dzięki kurze znoszącej złote jajka mama i Jaś nie musieli więcej cierpieć biedy i żyli długo i szczęśliwie.
Długo i szczęśliwie.
Dziękujemy Wam za uwagę. Pozdrawiamy serdecznie.
Pa, pa!
Pa, pa, pa!
Po, po!